Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Mam na imię Kamila i dziś będę oceniać wszystkie książki z serii Ania z Zielonego Wzgórza autorstwa Lucy Maud Montgomery. To będzie coś w rodzaju takiego rankingu od książki, którą lubię najmniej, po książkę, którą lubię najbardziej. Moja historia z Anią z Zielonego Wzgórza zaczęła się pewnie podobnie jak wielu z Was od lektury szkolnej. Trochę wcześniej dostałam swój egzemplarz Ani z Zielonego Wzgórza od mojej babci, ale wtedy nie przyszło mi do głowy, by ją w ogóle czytać. To były okolice czwartej klasy szkoły podstawowej, a ja do jedenastego roku życia nie przeczytałam żadnej książki. Więcej na ten temat możecie wysłuchać w jednym z odcinków mojego podcastu, w którym mówię o, o życiu dyslektyka i o tym, jak właśnie dysleksja wpłynęła na moje życie. Więc zapraszam, link do tego podcastu będzie tutaj w zakładce. Do czwartej klasy, tak jak wspomniałam, nie, nie czytałam książek i do tego mniej więcej okresu książki pomagali mi czytać moi rodzice, którzy byli bardzo pomocni i dzięki którym jako tako przebrnęłam przez te pierwsze lata szkoły. I taki sam los spotkał właśnie Anię z Zielonego Wzgórza. Moja pierwsza przygoda z Anią to nie było samodzielne czytanie, tylko czytanie z pomocą rodziców. Dodatkowo przez to, że była lekturą, przyznam się, nie za bardzo mi się spodobała, ale to chyba klątwa wszystkich lektur. I w końcu zaczęłam czytać i na koniec piątej albo szóstej klasy dostałam w nagrodę za świadectwo Wymarzony dom Ani. Moja mama, która jest fanką Ani z Zielonego Wzgórza, nie pozwoliła mi sięgnąć po ten tom. Powiedziała, że muszę poznać wszystkie wcześniejsze, dlatego zabrała mnie do biblioteki i tam pożyczyłam wszystkie wcześniejsze tomy. I chyba w te same wakacje przeczytałam je wszystkie. I w kolejne wakacje znowu. I znowu. I znowu. I tak przez wiele lat co wakacje sięgałam po Anię z Zielonego Wzgórza. Z czasem to były już nie wszystkie tomy serii, tylko moje ulubione, aż doszło do tego, że ten najlepszy, ten, który będzie na pierwszym miejscu w tym rankingu, przeczytałam bardzo, bardzo dużo razy. Dlatego też myślę, że mam na tyle dużo kwalifikacji, żeby stworzyć taki ranking i mówić o Ani bardzo dużo. Więc nie tylko spodziewajcie się tego filmiku, ale być może troszkę więcej tematyki związanej z Anią z Zielonego Wzgórza pojawi się na tym kanale. Oczywiście to będzie zależne od tego, jak dobrze pójdzie temu filmikowi. Jeżeli chcielibyście więcej takich filmików tego typu, to już teraz możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. Dzięki temu będę wiedzieć, że chcecie więcej. Może zanim przejdziemy jednak do rankingu, wypada powiedzieć co nieco o Ani z Zielonego Wzgórza dla tych, którzy jakimś cudem nie wiedzą, o czym jest ta seria i nie wiedzą nic na jej temat. Seria Ania z Zielonego Wzgórza opowiada o losach Ani Shirley, która w wieku jedenastu lat trafia do Avonlea na wyspie księcia Edwarda w Kanadzie, a dokładniej na Zielone Wzgórze pod opiekę Mateusza i Maryli Cuthbertów, którzy są rodzeństwem i którzy decydują się zaadoptować chłopca. Jakimś przypadkiem losu zamiast chłopca trafia do nich rudowłosa Ania, która jest bardzo ekscentryczna i na pierwszy rzut oka kompletnie nie pasuje do społeczności Avonlea, ale z czasem zyskuje sympatię wszystkich wokoło i zmienia życie wszystkich wokoło. Seria Ania z Zielonego Wzgórza rozpoczyna się, gdy Ania ma jedenaście lat, a kończy się, gdy jest już dojrzałą kobietą, która ma dorosłe dzieci. Na serię składa się osiem książek i właśnie te osiem książek będziemy ustawiać w kolejności od tych, które lubię najmniej, po tą, którą lubię najbardziej. I jeszcze jedna taka mała informacja, taki disclaimer. Ten filmik będzie zawierał pewne spoilery co do serii. Będę się starała nie mówić zbyt dużo na temat treści książek, ale musicie mi wybaczyć, niektóre rzeczy muszą zostać powiedziane, zwłaszcza że książki mają sto lat i jakby było na tyle czasu, żeby um, je przeczytać. Zresztą są rzeczy, których uniknąć się nie da, więc um, na pewno zdradzę w pewnym momencie za mąż za kogo wyszła Ania, ale wydaje mi się, że to jest dość oczywiste i o tym wszyscy wiedzą. Nie będę zdradzać większych szczegółów, żebyście nadal mogli czerpać radość z czytania tych książek. I chyba już możemy przejść do oceniania. Na miejscu ostatnim, na miejscu ósmym znajduje się u mnie Ania z Szumiących Topoli. Jest to czwarty tom serii, którego akcja toczy się zaraz po tym, jak Ania skończyła uniwersytet i objęła posadę nauczycielki, kierowniczki szkoły w Summerside. Powieść dotyczy właśnie trzech lat jej pracy w mieście i składa się częściowo z listów, które Ania pisze do Gilberta, w których opowiada właśnie o życiu tam, o jego mieszkańcach, uczennicach i w ogóle różnych wydarzeniach związanych z jej pracą i z ludźmi, z których poznała. Jej czas w mieście to trochę też taka walka z bardzo bogatym klanem pewnej rodziny, który nie do końca za nią przepada, i Ania pokazuje, jak sobie z nimi radzi i jak zyskuje sympatię wielu innych ludzi i jakie różne problemy w jej życiu się pojawiają. Jak wspomniałam, to jest tom czwarty chronologicznie, ale Montgomery go napisała jako siódmy, więc już po wielu innych książkach I trochę to widać w stylu pisania i tym, jak podchodzi do Ani. Książka bardziej przypomina taki dodatek niż pełnowartościową książkę, zwłaszcza że dotyczy nie tyle Ani, co wszystkich dookoła bohaterów. Z tego co wiem, Montgomery w pewnym momencie już jakby skończyła z Anią, ale pod naciskiem redaktorów i wydawców um, napisała kilka innych książek i właśnie jedną z nich jest Ania z Szumiących Topoli. I to właśnie może być taka pierwsza wskazówka, dlaczego Anię z Szumiących Topoli lubię najmniej, bo jest to taki dodatek, który nie do końca wnosi dużo do akcji i mógłby dotyczyć znacznie fajniejszych rzeczy niż wszyscy naokoło oprócz Ani. Ania jest w takim fajnym okresie swojego życia, ale bardzo, bardzo mało jej tu mamy. I to wielka szkoda, ponieważ Ania w tej książce jest mniej więcej w moim wieku, no może troszkę młodsza niż ja. I to jest naprawdę bardzo fajny okres w życiu ludzi, kiedy Ania mogłaby odkrywać świat i spełniać swoje marzenia, a tak to poznajemy ją troszkę z innej perspektywy, troszkę nie, nie tak, jak do tego przywykliśmy. Za każdym razem, kiedy robię sobie taki rereading całej serii, zdarza mi się omijać tę Anię albo czytać ją bardzo pobieżnie, nie skupiając się już na fabule, bo po prostu nie czuję, że jest ona aż tak istotna dla przebiegu całej akcji. Po prostu ten tom jest taki troszkę mało ciekawy i czegoś mi tu brakuje. Przede wszystkim Gilberta. O ile położenia ostatniego, czyli ósmego tomu i pierwszej trójki w moim rankingu byłam pewna, o tyle wszystko pomiędzy e, troszkę się zmieniało i za każdym razem miałam inny pomysł na ich rozłożenie. Ale koniec końców wybrałam na zasadzie książek, do których wracam najchętniej. I te znajdują się bliżej pierwszego miejsca, a te, do których wracam najrzadziej, e, bliżej końca. I na miejscu siódmym znajduje się książka, która też jest tomem siódmym całej serii, Dolina Tęczy. Dolina Tęczy już nie opowiada o Ani, a w zasadzie bardziej o jej dzieciach. Od jej ślubu minęło piętnaście lat. Ania już jest dojrzałą kobietą, bo ma ponad czterdzieści lat. Jej dzieci dorastają i, yy, i tak naprawdę przejmują fabułę książki i całej serii. Widzimy tu ich problemy, ich pierwsze przyjaźnie, pierwsze miłości tak jakby i skupiamy się na właśnie ich przygodach. Ania w tej części już nie jest Anią, tylko już jest panią doktorową Blythe. I tak się wszyscy do niej zwracają, pojawia się od czasu do czasu i dosłownie na kilku kartkach moglibyśmy zmieścić wszystkie wątki, w których się pojawia.
Pojawia się bardzo sporadycznie i właśnie przez to wydaje mi się, że dla mnie, która zdążyła dorosnąć razem z Anią i która naprawdę przejmuje się jej losami, ta książka wydaje się mniej ciekawa, bo tak bardzo mało Ani jest w Ani. Jednak dla tych wszystkich, którzy troszkę tęsknią za tą młodą Anią i za takim rodzajem książki dla dzieci, która bardziej przypomina um, Anię, którą znacie z dzieciństwa, to ta książka może wydać się ciekawa, ponieważ jest pełna właśnie takiej dziecięcej fantazji, dziecięcych marzeń i dziecięcych przygód. I jak się tak zastanowię, to nawet nie wiem, czy Dolina Tęczy nie jest bardziej przystępną lekturą niż Ania z Zielonego Wzgórza, szczególnie dla młodszych czytelników. Tu dzieje się znacznie więcej, mamy do czynienia z większą ilością bohaterów i ich przygody są bardziej różnorodne. U mnie znalazła się na siódmym miejscu, bo osobiście dla mnie zbyt daleko odbiega od tego mm, oryginalnego wątku, który tak pokochałam. Miejsce szóste zajmuje u mnie książka, która chronologicznie w całej serii również jest szósta, a tą książką jest Ania ze Złotego Brzegu. Ania ze Złotego Brzegu została tak naprawdę wydana jako ostatnia. I podobnie jak w Dolinie Tęczy, tutaj bardzo dużą rolę odgrywają dzieci Ani. Ta książka, tej akcja tej książki dzieje się przed Doliną Tęczy, czyli dzieci Ani są dużo mniejsze. I rola Ani skupia się tutaj głównie właśnie na byciu matką. Ania ma całkiem sporo tych dzieci, bo ma Jima, Waltera, Nan, Dee, Shirleya i Rillę. Więc ma trochę do roboty, ale w przeciwieństwie do Doliny Tęczy, tutaj jednak mamy całkiem jeszcze sporo Ani, ale możemy tutaj poznać Anię od takiej troszkę jeszcze innej roli. Tutaj rzeczywiście, jak wspomniałam, już jest stateczną matką, chociaż nie ma jeszcze czterdziestu lat. Ma jeszcze troszkę takiego młodzieńczego zapału, młodzieńczego charakteru. Zresztą, jak znacie Anię, ona tak naprawdę nigdy nie dorasta w stu procentach. I też rozumiem, że brakuje już Ani dawnego wigoru. No w końcu jest matką wielkiej rodziny i ma bardzo dużo innych rzeczy na głowie. Jednak um, to spychanie coraz częstsze Ani do bycia po prostu matką i żoną być może powoduje, że ta część nie aż tak bardzo mi się podobała. Ciekawe jest też zobaczyć Anię od takiej troszkę innej strony, od strony właśnie takiej już dorosłej kobiety i zobaczyć, jak ona sobie radzi w tym dorosłym świecie. Wydaje mi się, że Montgomery w tym przypadku utrzymała jeszcze taki dobry balans. Pisała tę książkę jako ostatnią i tak jak wspomniałam, w tym momencie Montgomery już chciała jakby odciąć się troszkę od Ani, ale w tej książce ten balans został dużo lepiej zachowany niż w Szumiących Topolach.
I przez to ta książka jest troszkę wyżej w rankingu. Wydaje mi się, że też czytając tę książkę za kilka lat dużo bardziej ją docenię, ponieważ też będę bliżej Ani z tego okresu, bo to jest też tak, że razem z Anią dorastamy i razem z Anią odkrywamy nowe etapy życia. No i na złoty brzeg może jeszcze przyjdzie mój czas. Dużo bliżej jakby etapów życia Ani jestem przy okazji piątego miejsca w moim rankingu. Książki, która pierwotnie była czwarta, ale teraz już stanowi piątą część, czyli Wymarzony dom Ani. To jest ta książka, o której wspomniałam i to jest dokładnie ten egzemplarz, który dostałam w szkole i który troszkę zapoczątkował moją fascynację Anią z Zielonego Wzgórza, chociaż przyznam się, że gdy czytałam ją po raz pierwszy, na pewno nie była moją ulubioną. Teraz, gdy o niej myślę, znajduje się dużo wyżej w rankingu i dużo bardziej ją doceniam, może właśnie przez to, o czym wspomniałam przed chwilą, czyli o tym, że razem z Anią dorastamy i na etapach, pewnych etapach naszego życia jakby dużo bardziej się z nią utożsamiamy. Ania w tej książce ma dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem lat, czyli w sumie jest troszkę młodsza niż ja, ale też czasy były troszkę inne. Książka opowiada o pierwszych latach życia małżeńskiego Ani. Ania i Gilbert nareszcie są razem, wzięli ślub, wyprowadzili się z Avonlea, znaleźli swój wymarzony kąt i tam właśnie rozpoczynają swoje życie wspólne. Dlaczego ten tom trafił na miejsce piąte? Ponieważ po prostu książki, które jeszcze Wam pokażę, trafiły wyżej. Ale Wymarzony dom jest taki dość specyficzny. Jest to chyba jedna z najsmutniejszych książek z całej serii, ponieważ pojawia się tu wiele takich bardzo trudnych wątków, ale, ale bardzo, bardzo ważnych. I aż dziwi, że na tamte czasy zostały one aż tak głęboko poruszone. Bardzo dużo ubyło nam z dawnej, wesołej Ani i książka bardzo dużo ma takiego smutku. Brakuje jej czasami pewnej iskry, troszkę brakuje mi takiej właśnie marzycielskiej Ani. I być może troszkę lepiej mogła autorka poprowadzić właśnie wątek Ani i Gilberta. Bo może troszkę jest tak, że po ich ślubie ten blask i ta wyjątkowość ich troszkę przygasła. Nadal jednak książka porusza bardzo dużo ważnych i ciekawych wątków. Wydaje mi się, że stanowi bardzo ważny element y, samej bohaterki, ponieważ kształtuje nam Anię na nowym etapie jej życia oraz pokazuje, że nie zawsze marzenia się spełniają i nie zawsze wszystko idzie tak, jakbyśmy chcieli, ale też pokazuje, jak troszkę z takich trudnych sytuacji można wyjść. I też wydaje mi się, że z wiekiem mogę tę książkę dużo bardziej docenić i polubić. Na miejscu czwartym znajduje się książka, która chronologicznie przypada na miejsce ostatnie, a tą książką jest Rilla ze Złotego Brzegu. W tej książce narracja przenosi się z Ani na jej najmłodszą córkę Rillę, a akcja powieści toczy się w okresie pierwszej wojny światowej. Książka łączy okres dorastania i dojrzewania Rilli z tragedią wojny, zwłaszcza że bardzo wiele bliskich Rilli osób idzie na wojnę. Powieść w wątku samej Rilli trochę przypomina tę dawną, kochaną przeze mnie Anię. Rilla ma tu piętnaście lat i przechodzi przez podobne rozterki, z jakimi zmagała się jej mama. Oczywiście są one często warunkowane przez czasy, w jakich ona dorastała, ale też możemy tutaj dostrzec wiele takich rozterek, z którymi zmaga się wielu nastolatków. Pierwsze problemy, pierwsze przyjaźnie, pierwsze miłości, ale zawsze w tle jest ten rys historyczny, ta historia związana z drugą wojną światową i takim oczekiwaniem na wieści z frontu. Wydaje mi się, że właśnie przez łączenie tych dwóch wątków, wątków dorastającej pięknej młodej dziewczyny oraz wojny, książka jest wyjątkowa i niepowtarzalna w całej serii. Bardzo łatwo jest polubić Rillę, tak jak łatwo było polubić Anię. Patrząc na całą serię, po kilku troszkę słabszych książkach, ta daje taki powiew świeżości, oryginalności i wydaje mi się, że jest jedną z ulubionych książek wszystkich, którzy przeczytali całą serię. Ale nie trafiła do mojego top trzy. I rozpoczynając moją top trójkę. Na miejscu trzecim może być książka, która Was zaskoczy, że znajduje się tak nisko, ale cóż. Na miejscu trzecim jest Ania z Zielonego Wzgórza. Pierwszy tom z serii mógłby być również pierwszym w tym rankingu, gdyby nie to, że po prostu dwa inne lubię bardziej. Nie mówię, że Ania z Zielonego Wzgórza to jest zła książka, oczywiście, po prostu w zestawieniu wygrały inne, a mimo wszystko uważam, że to jest bardzo, do bardzo dobra książka i tak dostałaby u mnie pięć na pięć. Ania z Zielonego Wzgórza, tak jak wspomniałam na samym początku, rozpoczyna się w momencie, gdy Ania trafia do rodziny Cuthbertów, do Maryli i Mateusza, którzy są rodzeństwem, na Zielone Wzgórze. I ten fakt zmienia całe ich życie, całe życie Ani, która była niechcianą sierotą, życie Mateusza i Maryli oraz tak naprawdę całego miasteczka i tak naprawdę wszystkich spotkanych przez Anię osób. Ania zyskuje pierwszy prawdziwy dom, wreszcie może spełniać swoje marzenia, pozna- wreszcie zdobywa prawdziwych przyjaciół od serca, ma swój własny kąt, swoje własne pole do wyobraźni, którego w Avonlea nie brakuje. Wreszcie może się uczyć i tak naprawdę poznawać siebie i być sobą. Dlatego nie dziwię się, że Ania z Zielonego Wzgórza jest lekturą szkolną, ponieważ też daje bardzo duże pole do analizy. Mamy bardzo ciekawą bohaterkę i wielu ciekawych bohaterów, wiele bardzo ciekawych wydarzeń oraz tło historyczne i możemy porównywać czasy Ani do czasów współczesnych. Rozumiem też, dlaczego Ania z Zielonego Wzgórza może nie być ulubioną książką uczniów, ponieważ nie jest najłatwiejsza w odbiorze.
Ania ma bardzo marzycielską naturę i bardzo lubi bujać w obłokach, a to jest odzwierciedlone w bardzo długich i obszernych opisach, które rzeczywiście mogą trochę nużyć, ale jeżeli tylko wczujecie się w klimat Ani z Zielonego Wzgórza, wydaje mi się, że takie opisy nie będą już dla Was najmniejszą przeszkodą. Mnie też te opisy momentami nużyły i nie jest to moja ulubiona książka do wracania do niej, może właśnie ze względu na to. Ania jest tu troszkę infantylna i tak naprawdę dopiero zaczynamy ją poznawać, ale mimo wszystko jest to książka, która zapoczątkowała całą serię i zasługuje na miłość, jaką darzy ją tysiące, miliony czytelników. Wydaje mi się, że Ania z Zielonego Wzgórza w jakiś sposób też odmieniła moje życie, dlatego nie mogę nie umieścić tej książki choćby w top trzy, ponieważ tak naprawdę właśnie ona zapoczątkowała wszystko i od niej wszystko się zaczęło i zmieniło. Jeżeli więc, tak jak ja, mieliście pewne problemy z przeczytaniem pierwszego tomu, ale już jesteście troszkę starsi, dajcie Ani drugą szansę, bo wierzcie mi, za drugim razem wchodzi znacznie lepiej. A jak już przebrniecie przez Anię z Zielonego Wzgórza, to będziecie mogli rozpocząć całą serię, łącznie z książką, która zajmuje u mnie drugie miejsce. Jest też to drugi tom z serii, czyli Ania z Avonlea. Znacznie bardziej podobał mi się ten tom, ponieważ Montgomery już tutaj troszkę luzuje tę wyobraźnię Ani i długie opisy na rzecz ciekawszej akcji i większej interakcji Ani z bohaterami, których zdążyliśmy już bardzo polubić. I dodatkowo Ania jest też tutaj troszkę starsza, ma szesnaście osiemnaście lat, więc mamy do czynienia z Anią w okresie dojrzewania. Ania kończy szkołę, postanawia zostać w Avonlea i pracować jako nauczycielka, pomagając rodzinie. Zyskuje nowych przyjaciół, angażuje się bardziej w życie miasteczka, po prostu cieszy się życiem. Na tyle, na ile to jest możliwe. Jej niechęć do Gilberta całkowicie już przeistacza się w szczerą przyjaźń i po prostu Ania staje się młodą kobietą z wieloma aspiracjami, wieloma marzeniami i stara się te marzenia spełniać. Być może właśnie dlatego, że książka przestaje już być taką typową książką dla dzieci, Ania z Avonlea zyskała większą moją sympatię, a może dlatego, że więcej w niej Gilberta. I miejsce pierwsze, mój absolutny numer jeden. Książka, która jest chyba w ogóle moją ulubioną książką ever. I wydaje mi się, że dla wielu z Was nie jest to zaskoczenie, zwłaszcza jeżeli znacie wszystkie tomy po kolei, ale ja też nigdy tego nie ukrywałam. Na miejscu pierwszym znajduje się Ania na uniwersytecie. Jak już Wam sam tytuł mówi, odnosi się do życia Ani, kiedy ona udaje się na uniwersytet. Ania ma osiemnaście lat, jedzie do Raymondu, gdzie będzie studiować i z tym wiąże się bardzo, bardzo dużo rzeczy. Poznajemy to, jak wyglądało życie studenckie u schyłku dziewiętnastego wieku, Życie dorastającej kobiety, nowe przyjaźnie, miłości. Ta książka jest troszkę bliższa romansowi niż wszystkie inne tomy, ale takiemu dobremu romansowi, takiemu, który jest dobrze zbalansowany i nie przejmuje całkowicie akcji. A jeżeli poznaliście już Anię, to wiecie, że w jej przypadku również romans nie może być taki normalny. Dookoła wszystkie koleżanki się zaręczają, bo to jest taki, o, takie czasy, że kobieta w wieku osiemnastu lat już traktowana jest jako panna na wydaniu. I to jest troszkę tak, że Ania stara się o tym nie myśleć, bo ona ma swoje ideały, ona by chciała zrobić wielką karierę pisarki, ona chciałaby się skupić na nauce, a jej ideał mężczyzny być może nawet nie istnieje. Nie jest też tak, że Ania nie dostaje propozycji, bo je dostaje, ale żebyście poznali, jak się potoczą te losy, musicie już książkę sami przeczytać. Na arenę wkracza też bardzo dużo nowych, barwnych postaci, które wnoszą bardzo dużo do tej książki i dzięki którym ta książka jest wyjątkowa, ale też nie zabraknie tych, których kochamy. Jest Gilbert. Bardzo dużo Gilberta. Poza tym książka ma taki troszkę też urok studiowania w dużym, starym mieście i opisy Reymontu powodują i u mnie taką troszkę dozę nostalgii. Bo chociaż ja już studia skończyłam jakiś też czas temu i moje studiowanie i studiowanie Ani dzieli prawie sto lat, to mimo wszystko czytając tę książkę zauważamy, że jej czasy i nasze czasy aż tak strasznie się nie, nie różnią. Prawda jest taka, że ja najbardziej lubię Anię właśnie z tego okresu. Ta książka chyba jest po prostu mnie najbliższa i najbliższa naszym czasom, pomijając oczywiście presję wczesnego wyjścia za mąż. Ta książka daje mi bardzo, bardzo dużo radości i to jest właśnie ta książka, którą przeczytałam, szybko licząc, ponad szesnaście razy, jak nie więcej. I wiem, że na tym się nie skończy, chociażby dlatego, że jeszcze nie czytałam jej w oryginale, ale znam ją już na pamięć. Jest to książka, którą polecam każdemu i uważam, że musicie przeczytać dwie, dwa pierwsze tomy, żebyście chociaż mogli przeczytać ten, chociaż czytanie go bez znajomości poprzednich nie wyrządzi wielkiej szkody. To jest książka, do której najchętniej wracam, która bez wątpienia jest moją ulubioną książką w ogóle. I wyrobiła też u mnie troszkę niezdrowe ideały mężczyzny. Ale po prostu jest to moja ulubiona książka ever. I na Ani na uniwersytecie kończymy mój ranking. Dajcie mi znać w komentarzach, czy czytaliście Anię z Zielonego Wzgórza i którą książkę lubicie najbardziej. I tak sobie myślę, że fajnie byłoby rzeczywiście zrobić sobie taki cykl filmów o Ani z Zielonego Wzgórza, bo ja o tych książkach mam dużo do powiedzenia i mam bardzo dużo do powiedzenia o filmach, ekranizacjach, może bohaterach, może jakichś poszczególnych wątkach, więc dajcie mi znać, co wy na to, czy chcielibyście zobaczyć takie filmiki, które skupiają się na jakichś elementach związanych z serią i z książkami Lucy Maud Montgomery. I jeżeli podobał Wam się ten filmik, jeżeli chcecie więcej podobnych filmików, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, dzięki temu będę wiedzieć, że się na to piszecie. A my widzimy się niedługo.